Cześć kochani, witajcie na kanale Koniareczka Kinga. W dzisiejszym odcinku chciałam Was zaprosić na moją nową serię tyczącą się współpracy z moimi partnerami. W pierwszym odcinku poznacie tajniki mojej współpracy ze sklepem jeździeckim Tack Shop. Ja i Oskar serdecznie Was zapraszamy do oglądania.
P S of Sweden, Caldene, Springstar, Airflow, Care Day and Martin. Pomysł na sklep zrodził się w mojej głowie już dawno, tylko moja inna praca, moje częste wyjazdy nie pozwalały mi go zrealizować. Na szczęście przyszedł w pewnym momencie taki czas, gdzie mogłam to zrobić, wszystkie warunki były sprzyjające i postanowiłam otworzyć swój własny sklep internetowy. Ale przyznać muszę, że gdy przyszło do realizacji, miałam tak dużo obaw, czy to wypali, czy nie. Czy asortyment, jaki będę miała, się sprawdzi, czy nie. Czy klienci będą chcieć go kupować, czy też stwierdzą, mm, tego nie chcemy, to jest za drogie, to nam się nie podoba. Na szczęście chyba mogę powiedzieć, że trafiłam w gusta moich klientów i coraz więcej ich mam, jeśli tak można powiedzieć. Mam głosy, że są zadowoleni zarówno z obsługi, z kontaktu, z jakości rzeczy, jakie są im oferowane. I to chyba napędza mnie, żeby działać dalej i rozwijać się. W sklepie pracuje tylko jedna osoba, czyli ja. Zajmuję się zamówieniem towarów, wysyłką towarów, obsługą klienta, prowadzeniem sklepu internetowego, profili w mediach społecznościowych. Za to wszystko, co widzicie na Facebooku, Instagramie, w internecie, jestem odpowiedzialna tylko i wyłącznie ja. Dlaczego Kinga? Myślę, że jeśli ktoś widział jej profile, czy poznał ją w internecie, i nie tylko, bo wielu z Was znają też na żywo, to wiecie, że jest to osoba o niesamowitej osobowości, z charyzmą. Albo się ją kocha, albo się ją nienawidzi, ale myślę, że większość z Was, tak jak ja, ją kocha. I cieszę się, że z takiej współpracy biznesowej, jaką nawiązałyśmy ponad rok temu, zrodziło się coś więcej. Jestem teraz u niej, widzimy się, spotykamy, rozmawiamy do późna, do późnej godziny nocnej.
I ta nasza znajomość, którą nawiązałyśmy jakiś czas temu, yy, poszła teraz też w takim kierunku, że konsultujemy z Kingą jej postępy w pracy z końmi. Pokazuje mi swoje treningi, pyta się o zdanie, co można poprawić, co jest dobrze, co jest źle. I myślę, że już wchodzimy na tak dużo szczebli znajomości, i tak jak podkreślam, nie tylko biznesowej, ale też takiej już przyjaźni. I z naszej współpracy biznesowej zrodziła się współpraca na wielu poziomach. Jeśli chodzi o sklep, jeśli chodzi o treningi, jeśli chodzi o przyjaźń. Rozwijamy się i konsultujemy na tych płaszczyznach i prawdopodobnie kilka jeszcze do tego dojdzie. Dlaczego takie marki, jakie mam? Chciałam mieć coś, czego nie ma właściwie nikt inny. Nie chciałam wprowadzać takich marek jak na przykład Eskadron czy Piker, bo to właściwie klienci mogą znaleźć w każdym sklepie, a ja chciałam mieć coś innego. I jeszcze będę miała takie marki, których w Polsce nie znacie. I mam nadzieję, że wybór produktów, jaki mamy, Wam się podoba. Ale mam dla Was niespodziankę. Wkrótce będziemy mieć takie marki, których jeszcze w Polsce nie ma.
Jak Wam się, kochani, podobało? Muszę przyznać, że dla nas było to bardzo duże wyzwanie. Po raz pierwszy zajmowałyśmy się tworzeniem profesjonalnego lookbooku, ale mam nadzieję, że materiał ma potencjał, a w przyszłości, kiedy mam nadzieję mój kanał się rozwinie, będzie się Wam moje lookbooki oglądać znacznie, znacznie lepiej. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, łapkach w górę oraz daj znać o sobie w komentarzu, że materiał Ci się spodobał i że fajnie spędziłeś razem ze mną tutaj czas. Dziękuję, kochani, za uwagę. Kurwa, jeszcze. No i jak tam się Wam podobało?
No.
No i jak się Wam, kochani, podobało?